I ruszyły! Na ostatniej pozycji galopuje Ganima. Pozostałe mocno, mocno zgrupowane. Prowadzi Boleta. Boleta prowadzi. Na drugiej pozycji galopuje A-Baby, ale tam bardzo blisko również w tej chwili na drugą pozycję chce wysunąć się Vista, ale tam trzy konie, A-Baby, Vista to razem. Na ostatniej pozycji jest Ganima, a przedostatnia to jest Migma. Manga w tej chwili galopuje na drugiej, trzeciej, tam druga, trzecia, czwarta pozycja. Konie galu-, klacze galopują łeb w łeb, z tym, że oczywiście prowadzi Boleta, tysiąc dwieście metrów do celownika. Boleta na drugiej pozycji w tej chwili jest Manga, Vista, Migma, A-Baby i na ostatniej pozycji Ganima. tysiąc metrów, już w tej chwili dziewięćset. Prowadzi nadal Boleta, na drugiej pozycji Vista, a na trzecim miejscu galopuje Manga. Pół zakrętu, Boleta, Vista i dalej Manga. W tej chwili stawka się nieco zgrupowała, oczywiście przed wyjściem na prostą. Na prowadzi Boleta niezmiennie, Boleta, która jest atakowana przez Mangę. Boleta, Manga i polem rozpoczyna finisz Ganima. czterysta, trzysta metrów do celownika. Na czele stawki jest Manga. Manga, którą mocno, mocno atakuje Ganima. I te dwie klacze mają przewagę nad resztą stawki. sto metrów do celownika, Manga oraz Ganima. Manga, Ganima, finiszuje A-Baby w celowniku. Manga z Ganimą razem, następnie A-Baby, Migma, dalej Boleta i na końcu Vista.